szesnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku bełchatowscy policjanci zostali zawiadomieni o kradzieży białej broni. Zdarzenie miało miejsce w, w, w domu jednorodzinnym w Bełchatowie przy ulicy Pabianickiej. Pokrzywdzony swoją kolekcję miał wyeksponowaną na ścianie w piwnicy. Sprawcy wyłamali okno i z pomieszczenia ukradli kilka sztuk szabli i noży bojowych. Pokrzywdzony wartość strat oszacował na pięć tysięcy czterysta złotych. Policjanci wykonali oględziny miejsca zdarzenia i we współpracy z pokrzywdzonym wytypowali podejrzewanego. Kiedy policjanci złożyli wizytę dwudziestojednoletniemu mieszkańcowi Bełchatowa, ten wszystkiemu zaprzeczył. Policjanci nie dali za wygraną, wykonali oględziny w miejscu zamieszkania mężczyzny, odnaleźli wszystkie skradzione przedmioty. Były one ukryte na podwórku pod stertą drewna. Bełchatowianin trafił do policyjnego aresztu, usłyszał już zarzut kradzież z włamaniem to przestępstwo, za które grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności.